Dróg do zdrowia jest wiele. Każdy gdzieś dzisiaj w dzisiejszych czasach chce mieć dużo energii, chce mieć świetną figurę, świetną sylwetkę, dobrą kondycję. Natomiast co my z tym tak naprawdę robimy każdego dnia? Wychodzi na to, że niewiele. Wchodzą fast foody, wchodzą często jakieś szybkie inne też posiłki, czy węglowodany, czy słodkie napoje. Człowiek się na tym chwyta, że nagle zamiast zjeść jakiś konstruktywny posiłek, idzie na pizzę, idzie na jakiegoś fast fooda. Nie tędy droga. Niby o tym pamiętamy, niby o tym wiemy, a jednak rzeczywistość jest zupełnie inna i często nie zdajemy sobie sprawy, jak szkodzimy naszemu organizmowi. Ja trochę w tej materii wiem, bo zaczynałem od stu dwudziestu kilo, dzisiaj już jest waga zupełnie inna, natomiast cały czas jestem na etapie poszukiwania jeszcze tych dróg do zdrowia, co jeszcze można zrobić dla naszego organizmu, żeby być zdrowszym, mieć więcej energii, lepszą kondycję, lepszą sylwetkę. I trafiłem, słuchajcie, na coś fajnego. Jestem bardzo sceptykiem do wielu tematów, jeśli chodzi o to. Natomiast trafiłem na dość ciekawy program, który mnie bardzo zainspirował, ponieważ nie, nie dotyczy tylko i wyłącznie jakby stosowania pewnych produktów, tylko jakby cała ideologia jest z tym związana. Czyli jest program w kontekście filmowym, w kontekście odżywiania, w kontekście suplementacji, naprawdę sensownie połączony, który w okresie wprowadzenia pięćdziesięciu dni ma wprowadzić zmiany w naszym ciele. Dzisiaj chcę Wam go pokazać, zaprezentować, dopiero go odebrałem dzisiaj rano, przywiózł mi go kurier, więc sam jestem bardzo ciekawy, co w środku tego opakowania jest, wszystkich produktów jeszcze nie znam. Natomiast czuję się mega zmotywowany, mega zainspirowany, żeby łącząc to wszystko z treningami, czy z jazdą na rowerze, czy treningami na siłowni, które mam, żeby też ten program realizować i z tym będę się z Wami dzielił każdego dnia przez okres pięćdziesięciu dni będziemy obserwowali, jak zmienia się sylwetka, jak zmienia się energia. Będę Wam nagrywał takiego wideo daily bloga pod kątem, jak się czuję, jakie są odczucia, jak, jak to wszystko wygląda. I tak samo przed rozpoczęciem zrobimy pomiary, czyli zrobimy pomiar w centymetrach, ile jest na brzuchu tłuszczu mniej więcej. Postaram się też zrobić badanie pod kątem ilości tkanki tłuszczowej w organizmie, ilości wody, żebyśmy wiedzieli, jak to podczas tego programu będzie dokładnie przez okres pięćdziesięciu dni wyglądało. Także zaczynając, słuchajcie, tak wygląda całe to opakowanie. Jest to dość duża paczka, jak możemy zobaczyć. Otworzymy, zobaczymy, co w ogóle znajduje się w środku. Sam jestem mega, mega ciekawy, bo w internecie widziałem trochę było tych produktów. Natomiast zobaczymy, co jest w środku. Słuchajcie, i teraz tak, co tu nam się rzuca w oczy? Jest trochę <laughs> rozgarbiaż w tym wszystkim, jak można zobaczyć, tego tutaj bardzo dużo. Mnóstwo małych etykiet, pewnie odnośnie produktów. Zacznijmy od początku. Program Shape Up mamy do pięćdziesięciu dni szczuplejszej, zdrowej przyszłości. Wygląda to świetnie. Jest taka ulotka wprowadzająca, wstępna, żeby się z programem zapoznać. Z tego, co ja już zdążyłem się dowiedzieć, program jest podzielony na trzy fazy. Faza przede wszystkim połączona jest z odżywianiem, treningami, a także fajnym mentalnym podejściem, żebyśmy swoje nawyki żywieniowe też pozmieniali, żebyśmy pamiętali o tym, w jakich godzinach jeść, kiedy robić przerwę od jedzenia, w jaki sposób nawadniać nasz organizm, bo te wszystkie rzeczy są bardzo ważne, jeżeli chcemy osiągnąć zdrowie, osiągnąć zdrową sylwetkę i czuć się świetnie, no bo do tego dzisiaj wszyscy dążymy, prawda, żeby rzeczywiście była fajna energia i żebyśmy się czuli dobrze. Słuchajcie, jest, widzę, Shape Up Checklist Food, czyli checklista, co możemy doskonale zjeść. Słuchajcie, wygląda świetnie, zobaczcie. Jest pełna rozpiska z podziałem na warzywa, na owoce, źródła białka zwierzęce, oleje, tłuszcze, węglowodany. Jest pełna fajna rozpiska, co dokładnie w tych rzeczach, w, w, w owocach, warzywach się znajduje, w produktach mlecznych, w napojach, z opisem, które produkty będą jako do utraty wagi, które na zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Będę się z tym na pewno zapoznawał i też na bieżąco o tym będziemy sobie w trakcie realizacji programu rozmawiali. Idąc dalej, słuchajcie, jest kolejna checklista suplementacji. Suplementacją wiadomo też trzeba ostrożnie, nie możemy brać wszystkiego jak popadnie, muszą być te produkty dobrane w odpowiedni sposób. Musimy pamiętać o tym, jak to będzie nam się wchłaniało i czuć przede wszystkim w trakcie realizacji. Słuchajcie, jest pełen rozpis po lewej stronie wszystkich produktów, które w tym programie będą rzeczywiście brały udział. Jest rozpiska na fazy, są podzielone na trzy fazy. Faza od jeden do pięciu, przygotowania, faza od sześć do dwudziestu sześciu, faza pełnej transformacji organizmu i ostatnia faza od dwudziestego siódmego dnia, faza finałowa, czyli już jakby te nawyki pozostały w nas i tu myślę jakieś efekty już powinny dość ciekawe być, od razu zauważalne. Będziemy oczywiście pomiary robili też w trakcie, obserwowali, co się będzie z ciałem człowieka działo. Idąc dalej, jest też kolejna checklista do uzupełniania, słuchajcie. Tu mamy pełen plan. Każdego dnia dostajemy na maila dostęp do wideo, na którym będziemy mogli zapoznać się z informacjami od specjalisty, który dla nas przygotował, czy program żywieniowy, czy informacje o treningach. Tu mamy, jak widzicie, podział w standardowym planie na odnośnie jedzenia, odnośnie treningów, jakie treningi wykonywać. Nie są to też trudne jakieś rzeczy, tak? Ważne, żeby utrzymać ten wysiłek fizyczny na poziomie stałym, czyli spacer, jogging, kijki trekkingowe, rower czy pływanie. Dla każdego, słuchajcie, kto co lubi, żeby ta aktywność była jak najbardziej ciągła i zachowana. To jest cała struktura tego planu, widzę, przygotowana też, także na spokojnie z tym się zapoznam i będę to wdrażał i to wszystko będę też rejestrował, żebyście mogli być na bieżąco z programem. Tutaj jest, widzę, świetna książeczka, Praktyka i przepisy. Wow, czyli będzie można tutaj zapoznać się z przepisami również produktów. Jest program Shape Up w skrócie, przekartkujemy. Dużo ciekawych informacji, są fazy szczegółowo rozpisane, są też przyprawy, z jakich można korzystać, warzywa. No świetnie, wygląda to, słuchajcie, całkiem ciekawie, jest tego materiału mnóstwo, także myślę, że trzeba będzie to na spokojnie przewertować przed rozpoczęciem, także dzisiaj się z tym będę zapoznawał, natomiast wprowadzam to za dwa trzy dni, jak tylko zapoznam się całkowicie z tymi informacjami, żeby podejść do tematu w sposób mega profesjonalny. Idąc dalej, książka Kamień Życia o zeolicie, klinoptyolicie. Myślę, że też jeszcze elegancko zafoliowana, więc rozfoliujemy, rozpakujemy, żeby ją również przeczytać. <clears throat> No i co? Przechodzimy do produktów, słuchajcie, co my tutaj w ogóle mamy w środku. Jest omega, omega trzy w kapsułkach.
Jest VitaCell w ilości dwóch opakowań, czyli mamy chlorellę, która na pewno nam się przyda w samym procesie działania. Jest VitaRew. Z tego, co zdążyłem już przeczytać, produkt zawierający w sobie spermidynę działa mega pod kątem autofagii komórkowej, czyli przy fazach przerwy posiłkowej, żeby też organizm komórki miały możliwość strawienia resztek, które są do, wyko- do wykorzystania. Ok, idąc dalej, mamy Lave Pure proszek, czyli Zolit Klinoptolit do stosowania doustnego, oczyszczający z metali ciężkich. Mamy Lave Bath, produkt do kąpieli bądź moczenia stóp, który dodatkowo będzie wspomagał proces detoksykacji organizmu, tak istotny i tak ważny w procesie przemiany i transformacji naszego ciała. Jest witaminka D trzy również dostępna. To już o tym nie będę mówił, już raczej każdy wie, co to jest witamina D trzy. Są zioła VitaHerbs, VitaHerbs, przepraszam, czyli też uniwersalne, aby, przypuszczam, w kierunku odrobaczenia podziałać. Jest też wersja Lave Pure Shape Up Edition, czyli wersja, która jest jeszcze bardziej uszlachetniona niż wersja klasyczna Lawy, którą się wprowadza na pewno w pierwszym, w pierwszym początkowej fazie, to co wyczytałem już w internecie. Co jeszcze dodali? Dodali nam, o, shaker. <laughs> Fajnie. Shakery już w domu są, ale ten też jest całkiem ciekawy. Super, będzie można też przygotowywać shake'i. Czemu shaker? Bo w zestawie jeszcze jest Enproba, słuchajcie. Enproba, z tego co już się zapoznałem, z tą mega fajną ulotką, bo każdy produkt, słuchajcie, z tego co widzę, ma swoją etykietkę, e, oczywiście w języku polskim również, gdzie dokładnie jest rozpisane, po co to jest, jak stosować, do czego to jest, więc z tej ulotki już wyczytałem, jest komplet bardzo fajnej, przyjaznej dla naszej mikroflory jelitowej bakterii, e, które na pewno wesprą procesy zachodzące w naszych jelitach. Są, widzę, dwa opakowania Enproby, co możemy zobaczyć tutaj na załączonym obrazku, czyli na cały program zakładam, pięćdziesięciodniowy. E, idąc dalej, Vita Intense, to są witaminy chyba w butelkach nawet z tego co kojarzę, chyba tak, zaraz zobaczymy. Otworzymy jeszcze to opakowanie. O, jest miareczka do dawkowania. Ale super spakowane, żeby się nie uszkodziło, zobaczcie. Można wygodnie za dwa oczka złapać, wyciągnąć i jest super. Otwieramy, sprawdzamy, co jest w środku. Tak, <clears throat> butelka. Butelka z witaminami. Są dwie butelki po pięćset mililitrów. Yy, mają sobie witaminę A, B jeden, B dwa, niacynę, witaminę B sześć, biotyna, B dwanaście, C, no pięknie, magnez, selen, cynk, super. Czyli kompleks fajnie dobranych witamin, które będziemy mogli zastosować w programie. Ok, na razie to odłożymy na bok. I słuchajcie, z takich jeszcze ciekawostek, co tu jeszcze w paczce znalazłem, bo już prawie wszystkie produkty wyciągnąłem z kartonu. Jeszcze jest miarka.
Fajny <laughs> gadżet, przyda się. Będzie akurat w sam raz do pomiarów, żeby te pomiary zapisać na wstępie, bo oczywiście realizując cokolwiek, dobrze jest mieć nad tym kontrolę, czyli zaczynamy od punktu bazowego, zobaczymy, co się dzieje i w trakcie będziemy robili pomiary, analizowali wszystko i podsumujemy sobie wszystko za pięćdziesiąt dni. Zobaczymy, jakie zmiany zaszły w ciele, jak jest z energią, jak jest z samopoczuciem, ile straciliśmy centymetrów, jeśli chodzi o tłuszcz. Z tego, co zdążyłem już przeczytać, program jest tak przygotowany, że zaczyna się działanie ze spalaniem tłuszczu, oczywiście połączone z ćwiczeniami, z, z dietą, bo nie ma y, cudownych produktów, które zrobią coś za nas, jeżeli my sami od siebie jakiegoś wysiłku w to wszystko nie włożymy. Także musimy pamiętać o tym, że to są produkty wspierające nas. Opracowanie materiału, które otrzymujemy, to jakby jest druga część, łącznie z materiałami filmowymi, które mają nas wzmocnić w tych procesach, zmotywować do działania, a przede wszystkim wyrobić w nas taką siłę nawyku, żebyśmy pamiętali o tym zdrowiu, o zdrowych, o zdrowych nawykach żywieniowych, no i zdrowo się odżywiali, słuchajcie. Także trzymajcie kciuki, wracam do Was, z, na każdy dzień będziemy nagrywali jeden materiał wideo odnośnie ćwiczeń, odnośnie tego, co można zrobić, odnośnie samopoczucia, jak to wszystko będzie wyglądało. Także na razie pozdrawiam Was serdecznie. No i co, zachęcam, żebyście też się zapoznali z tym programem, bo zapowiada się naprawdę ciekawie. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnym wideo.